Hej, frytko! I jak frytka zamruczy, to znaczy, że jest już gotowa. Bazyl gotowy na mruczenie jest zawsze. A wasze frytki mruczą? Powinny. No dzień dobry, Bazyl. No powiedz, co nagrywamy. Frytki będą. Special na 16 widzów. Spytacie, czemu takie artystowskie kadry? Albo dlatego, że nagrywam ten odcinek drugi raz. Komu by się chciało? Nie róbcie tego innym, dobra? Po prostu zostawcie ich w spokoju. Pomogli wam, zrobili tutorial frytkowy i już, nie? Jakby po co? Powiedzcie, czy jest coś piękniejszego od tego widoku? No nie ma. Chyba że upieczone frytki. Więc one zaraz lądują w piekarniku. O, wow. No ja po prostu nienawidzę kamery z ręki. Ty, Bazyl? Kamery z ręki? Nie, nie. Wiecie co, gdyby ktoś powiedział mi, znaczy lekarz, widząc moje wyniki badań, lekarz powiedział, pani jest uczulona na frytki, na ziemniaki, proszę przestać jeść skrobie, czy coś tam. Proszę przestać jeść bulwy i słupki z bulw. Proszę, jako to profesjonalnie rozcięte opakowanie. Wow, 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 wow. Dzisiaj jestem słupkiem z bulwy. Dzisiaj się tak czuję. Słupki z bulw, słupki z bulw, słupki, słupki, słupki z bulw. Słupki z bulw, słupki z bulw. A co to? A to frytki. Proszę bardzo. Tutorial. Słupki z bulw, z bulw, z bulw, słup. I będziesz szczęśliwym człowiekiem, że jesz coś dobrego. Tak? Czy nie? Może od razu wyjaśnię, bo dziś robię karbowane frytki. Po co ludzie kupują karbowane frytki? Nie masz karbowanego noża w domu. A możesz sobie po prostu zjeść karbowaną frytkę tak o. Ha? Musimy zacząć od tego, żeby tutaj było jedno piętro frytek. Są dwa? Niedobrze. Są takie małe rzeczy.
Też niedobrze. Takie małe. Trzeba od razu powyjmować, bo potem się spieką. Będą czarne. Po co wam to? Nie, to najlepiej od razu wywalić. Po prostu. No nie, dać kotu. Żartowałam. Nie karm kota ziemniakami. Apel mam. To wszystko. Spokojnie możecie... Nie, to jest okej. Bo wszystkie frytki są takie pyszne! Upieczone i zimne są fantastyczne! Czy ty tu widzisz? Czy się nie wstydzisz? Jakoś tak. Są dwa. Będzie ciężej, ale się upiecze. No dobrze, no powiedzmy sobie szczerze. Jest lampka, nie wkładać. Lampka zgaśnie, wkładać. Teraz tak. Nic tu nie widać. Widać coś, wow. Jaki zoom, wow. Kolejny raz apeluję o stop nienawiści, bo wiem, że są dwa bardzo skłócone ugrupowania. Jedno mówi tylko proste frytki, a drugie mówi tylko karbowane. Ja potrzebuję wyjaśnić jedną sprawę, bo frytka jest frytka. To nie jest ważne, czy jest pokrojona prostym nożem, czy takim pofalowanym, czy może... No dobra, to musi być ziemniak, bo to nie może być masa ziemniaczana, bo to jest obrzydliwe. Ale de gustibus w sumie, tak, trochę liznałam łaciny, przyznam się nieskromnie, tak. Frytek po prostu też warto słuchać. Brać frytkę i mówić, hej, czy jesteś wystarczająco chrupiąca? Tak, to jest najlepszy stan frytki, proszę bardzo. Ha! Widzicie? Ja nie kłamię.
Miau. Miau. Miałem tutaj przyjść.
Ty z czym jesz frytki?
Z miłością,
Ale no nie wiem, no z mięsem, z keczupem, z czym?
z pietyzmem, z uwielbieniem, pasją,
Z czym jeszcze jesz frytki?
z biegiem czasu.
Bazyl, ja ogrywam detal. Może tak.
Chcesz przeprowadzić test? Test frytki? Frytki mruczącej? Tak? Należy, prawda? Twarde, niespalone. Czyli ideolo. Czekaj. No chodź tu, chodź.
Przecież sobie łyczkę oparzę.
Pokaż, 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 ja tutaj muszę mieć detal, proszę, proszę.
Frytkę należy jeść w sposób ustalony, boczny.
Sztuka.
Znajduję to delicious.
I z czym będziesz jeść te frytki?
No,
Ostrość. O, ostrość. Wjechała ostrość.
z ostrością na nieskończoność.
No i co jeszcze chciałam powiedzieć? Chciałam wam pokazać, że że mam po prostu dzisiaj super kadry. Że popatrzcie. Artystowskie kadry. Na, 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 na. To ja w tym momencie w zasadzie się z wami żegnam. Trzymajcie się, buziaczki. Frytki pożarte. Już możecie być spokojni. Wyszły. Przepis zostawiam w opisie tego filmu. Myślę, że po prostu jest tak piekielnie ważny, że przecież tylko po to tutaj przychodzicie na ten kanał. I no co, do zobaczenia wkrótce. Do widzenia. Bo wszystkie frytki są takie pyszne, usmaż i upiecz, są fantastyczne. Tu, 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 czy ty to widzisz? Tu, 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 tu. Pu, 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 pu.